Witamy serdecznie z Kwiaciarni Centrum w Koszalinie. Ja się nazywam Izabella Łukaszczyk. Dzisiaj moim gościem jest pani Aneta Kolanek, na pewno niektórym już znana. Przygotujemy w dniu dzisiejszym dla Państwa kilka propozycji wielkanocnych. Od czego zaczniemy? Przede wszystkim od tego, jakie kolory obowiązują przy tym święcie. Wiadomo, tradycyjnie żółty, biel, fiolet, ale w tym roku pojawiło się nam trochę więcej kolorów i chyba bierze się to stąd, że taką mamy modę w tym roku. Nawet w ubraniach widzimy, że te kolory są przeróżne i róże, intensywne, łagodniejsze, fiolety, magenty. Takie też propozycje będziemy chcieli Państwu pokazać, w jaki sposób wykorzystać właśnie przy takich kompozycjach wielkanocnych. Od czego zaczniemy może najpierw? Ja pokażę Państwu, w jaki sposób wykonać wianek. Nie będzie to wianek taki klasyczny, zwykły wianek, jak zawsze przygotowujemy, tylko w trochę innej formie. Będzie on mógł stać zarówno w klasycznym pomieszczeniu, jak i również w takim bardziej nowoczesnym, bo taką będzie też miał formę. Taki wianuszek możemy wykonać na takim ringu. To jest ring, który zamaczamy. Takie ringi są dostępne w kwiaciarniach, można zakupić. Ja sobie pozwoliłam tutaj troszeczkę już przygotować, żeby też tyle czasu nam to nie zajmowało. Proszę spojrzeć, czym wypełniłam. Jeszcze nie do końca jest wypełniony, ale taką bazę sobie już przygotowałam. Tutaj mamy pocięte gałązki, tak jak widać, zielone, bluszczyk, tak, bukszpan. No to, co znajdziemy gdzieś w pobliżu domu, możemy wykorzystać. Kwiaty, jakie będę dzisiaj używała, to są kwiaty takie typowe, które możemy zakupić w kwiaciarni i ja będę bazowała na takim materiale. Natomiast za chwilkę pani Aneta nam pokaże, jak można zrobić kompozycje wielkanocne z takich rzeczy, które znajdziemy na podwórku, w ogródku, gdzieś na łące, w garażu.
Na łące.
Także za chwilkę będziemy to wszystko dla Państwa przygotowywać. Dobrze, ja sobie zacznę w międzyczasie ten wianek robić. Będzie miał on formę taką dosyć wysoką. Roślinki będą wystopniowane dookoła i taki wianek będziecie Państwo mogli sobie postawić na stole wielkanocnym, ale też gdzieś z boku na jakiejś komodzie też y, będzie się ładnie prezentował. Ja będę przygotowywała, w międzyczasie pani Aneta troszkę opowie o takich kompozycjach, które tutaj z boku widać.
Ja jeszcze tylko podam, że będzie to kompozycja e, tak zwana wegetatywna, czyli e, wzorowana na, na tym, co się znajduje w naturze, czyli po prostu tak jakbyśmy sobie wyszli na łąkę i te trawy, nasze kwiaty rosną w takiej bardzo luźnej kompozycji. Tak koleżanka tutaj będzie e, wykorzystywać właśnie to, co jest w naturze i w takiej formie właśnie wegetatywnej, e, linearnej, asymetrycznej i mm, wtedy nie potrzebujemy tutaj jakichś mieć specjalnych umiejętności, tylko po prostu e, wystarczy wbijać sobie nawet e, Bardzo tutaj luźno i nieformalnie te gałązki. Także tu koleżanka będzie wykonywać, a ja w tym czasie Państwu jeszcze pokażę, co możemy sobie zrobić właśnie z tego, co znajdziemy sobie na łące. Tutaj mamy jeszcze jeden wianek. Pod spodem mamy talerz z kuchni. Tutaj zrobiłam taki wianek na bazie mchu. To jest taki zwykły słomkowy wianek. Owijamy go mchem, który możemy znaleźć w lesie. Mech ma takie właściwości absorpcyjne wody, bo to jest taka jakby naturalna gąbka. Kiedyś, jak nie było tych wszystkich pianek florystycznych, to floryści właśnie bazowali na, na mchu, także robiono czy girlandy, czy właśnie jakieś stroiki robiono na bazie mchu, bo on jest bardzo dobrze właśnie, dobrze absorbuje wodę, więc później tą wilgoć jakby nam oddaje też w kwiatach. Także mamy tutaj taką bazę wianek, on został owinięty tutaj za pomocą takiego zielonego drutu, może być to nitka. Zrobiony tutaj wianek zielony. Do tego, proszę Państwa, jak widać, są poprzyklejane skorupki jajek, czyli po prostu trzeba przez tydzień pojeść troszkę jajecznicy. Takie skorupeczki można powbijać. Jak sobie zrobimy taką formę, że z góry tylko sobie wybijemy to jajko, wtedy tutaj robi się nam taki wazonik. Do tych takich pełniejszych wydmuszek jest nalana woda, czyli tak skorupka nam służy jako wazon. Tu mamy różne kwiatki pocięte. Szafirki w tej chwili już można w ogrodzie, żonkile można znaleźć w ogrodzie i wszystko to, co nam tutaj wpadnie w ręce, czyli jakieś trawki, nie trawki, właśnie bukszpany, trzmieliny, wkładamy sobie, robimy sobie takie wazoniki. Także mamy tu kawałki, kawałki hortensji, rumianeczki. Mówię, to co znajdziemy, czyli w tej chwili już jest ciepło, mówię, dużo, nawet mlecze, czy jakieś inne kwiatki wiosenne i taki wianuszek mamy stworzony. Możemy wstawić tutaj jakieś duże jajko ceramiczne, czy możemy tutaj wstawić później nasz koszyczek wielkanocny i taka dekoracja stołu też będzie bardzo fajna. Te kwiatki można wymieniać, także zwinną nam nalewamy świeżej wody w skorupki i już wianek dalej cieszy się jakby tutaj świeżością, cieszy nasze oko na stole wielkanocnym. Także to jest jedna propozycja. Następnymi propozycjami są teraz bardzo modne tak zwane e, e, ogródki w słoiku. To jest troszeczkę inna wersja. Tutaj mamy, proszę Państwa, jak widać, lód, ale to nie jest taki prawdziwy lód. On będzie się nam trzymał e, w słoiku, bo jest to folia, zwykła folia, e, celofan e, z mięta, zalany wodą i jest taka imitacja lodu. Mamy troszeczkę mchu. Tutaj mamy cebulowe żonkile wstawione. Je kupujemy w takiej wersji jeszcze nierozwiniętej, ponieważ jak wstawimy sobie to do domu, to one bardzo szybko dostają ciepła i akurat tak tydzień przed Wielkanocą, jak sobie takie żonkilki w takiej opcji wstawimy, to one nam pięknie akurat zakwitną na niedzielę wielkanocną. Tu mamy jedną wersję, do tego mamy dołożone jajeczka przepiórcze. Widziałam, takie można kupić w sklepach spożywczych jeszcze pełne jajka, więc jeszcze są do wykorzystania. Pióra i już gotowa dekoracja.
Dzień dobry.
Tu zaraz przestawię zajączka. Tu mamy jeszcze jedną propozycję podobną. Tutaj troszeczkę więcej. To po prostu kupiony, gotowy, doniczkowy kwiat z cebulkami. Wypłukujemy ziemię, też folia zalana wodą. Wkładamy to, także wodę cały czas kwiaty mają dostęp tutaj przez system korzeniowy. One pięknie nam urosną, więc ta kompozycja będzie wyższa. Kilka jajeczek, kilka piórek i już yy, gotowa kompozycja. Tutaj jeszcze pokażę jedną. Tutaj mamy wykorzystaną kompozycję, znaczy zrobioną kompozycję, wykorzystana jest tuba szklana. Taką tubę szklaną zazwyczaj wszyscy w domu posiadają. Nie są to drogie rzeczy. Tutaj mamy kawałek takiej łupinki, takiej, takiego egzotycznego kawałek drewienka. Troszkę mchu, wpięte tutaj gałązki bukszpanu, ale na tym mamy zawieszone kule. Teraz pokażę, tutaj wyjmę. Oczywiście ceramiczny zajączek i tutaj zrobiliśmy sobie, tu jest hiacynt. Korzenie są owinięte mchem, tak jak mówiłam, tutaj on trzyma sobie fajnie wodę. Wystarczy co jakiś czas ten mech zwilżyć spryskiwaczem z wodą. Ten hiacynt nam jeszcze tutaj pięknie zakwitnie, także będziemy mieć hiacynta tutaj wykwitniętego w słoju. Dodatkowo zawieszone takie hiacynty będą nam tutaj kwitły. Może to stać na stole, może stać na podłodze, gdzieś tutaj przed wejściem do domu. I taką prostą dekorację jesteśmy sobie w stanie sami zrobić. Tutaj odstawię. O. Tutaj jeszcze odstawię. Tutaj mamy też bardzo fajną, prostą kompozycję na stół. To jest taki zwykła, zwykła rynienka. Czasami mamy takie prostokątne tacki, albo można sobie coś takiego kupić. Może być to kawałek kory, kawałek deski, nawet półmisek jakiś taki większy. Wyłożony jest mchem, który możemy sobie znaleźć w lesie. Tak jak wcześniej pokazywałam, e, owinięte tutaj e, hiacynty. Tu mamy owinięte pojedynczo cebulki e, żonkilków, takich drobnych narcyzów. I tutaj sobie po prostu wstawiamy e, na tą tackę. Tutaj w szkle mamy dwie świeczki w kształcie jajka. Możemy je zapalić, to jest taka dekoracja na stół wielkanocny, na, na śniadanie niedzielne. Jajka, kawałki kory, które też można po ścięciu drzew znaleźć. Tutaj jeszcze dodatkowo zrobiłam takiego zajączka z mchu, też propozycja, jak nie chcemy, lubimy właśnie takie bardziej naturalne rzeczy, można sobie samemu zrobić takiego zajączka. Czyli dwie kuleczki, uszy na wykałaczkach wklejamy, wkładamy. Kilka jajek przepiórczych, także jest to fajna propozycja dla tych, którzy lubią e, i cenią sobie ekologię i można coś takiego prostego zrobić. Wszystko zraszamy wodą, więc to wszystko spokojnie nam rośnie, wszystko ma dostęp do wody, trochę bukszpanu. Jeśli ktoś nie lubi bukszpanu, można trzmielinę, można barwinek dołożyć, świeczka, oczywiście jedną spalamy, wkładamy następną i mamy taką fajną dekorację stołu.
I tutaj mamy rzecz bardzo prostą dla tych, którzy nie umieją, nie potrafią robić kompozycji kwiatowych, ale chcą i chcą się pochwalić. Bardzo prosta kompozycja. Wazon może być okrągły, może być prostokątny. Ja pokażę może tutaj, jak to prosto zrobić. Tu mamy taki wazon przygotowany z wodą. To może być jakikolwiek pojemnik szklany, fajnie też wygląda. Też jest to kompozycja taka wegetatywna, linearna, bardzo prosta. Mamy wodę. Tutaj sobie przygotowałam wcześniej, to są gałązki brzozowe. W tej chwili też tej brzozy yy, tutaj przy drogach są ścinane drzewa, takie jeszcze na wiosnę. Jest pełno takich gałęzi, czy można sobie urwać takie gałęzi. One jak będą świeże, to jeszcze wypuszczą nam dodatkowo listki zielone, więc będzie fajna dekoracja. Ja sobie po prostu przycięłam te gałązki równo. Wkładamy prościutko do wazonu. Nic skomplikowanego. Tu ja mam taką trawę, którą można kupić w kwiaciarni, ale to może być też taka trawa, gdzieś jeśli sobie chodzimy na spacery niedzielne nad morzem, czy gdzieś po łąkach, czy po lasach, można sobie nawet takie żarnowce, czy jakieś, jakieś trawy e, takie ściąć. Ja pomiędzy to włożę sobie właśnie troszkę tej trawy, żeby nam było troszkę zielonego, tak jakby taka trochę łąka do nas przyszła, trochę jakby z nadmorza. O, wkładamy sobie pomiędzy te gałęzie. Te gałęzie będą nam fajnie tutaj podtrzymywać te trawki i te kwiaty, za które za chwilkę włożymy. Także one też stanowią nam taką bazę jakby tutaj, jeśli chodzi o później przytrzymanie kwiatów. Możemy sobie to postawić na środku stołu, gdzieś na komodzie obok. O, troszkę tej trawy, nie za dużo. Jak będzie nam za długa, to możemy ją sobie poprzecinać jeszcze trochę, także by nam nie przeszkadzała. No i tradycyjnie Wielkanoc, wiosna kojarzy nam się oczywiście z tulipanem i oczywiście z żółtym. To jest taki kolor e, charakterystyczny dla, dla wiosny, dla Wielkanocy, bo mówię, wszystkie większości kwiatów wiosennych kwitnie nam na żółto, zresztą jajko w środku jest też żółte, więc ten kolor żółty przyjął nam się tutaj tradycyjnie w naszym, w naszym, tutaj w naszej Wielkanocy. I tak sobie wkładamy luźno, nie trzeba tutaj żadnych mieć pomysłów, jak po prostu sobie dowolnie wkładamy te tulipany. One jeszcze zawsze trochę rosną. Trzeba pamiętać, że jak się kupuje tulipany, musimy wlać dużo wody i troszeczkę je przyciąć, bo tulipan jeszcze rośnie w wazonie, więc, więc trzeba o tym pamiętać. O, wkładamy.
Powiedz, Anetko, Państwu może jeszcze jakie najtrwalsze są tulipany, bo to też ma znaczenie, jaki kolor.
Tak. E, właśnie, tutaj jeśli chodzi o tulipany, mamy różne odmiany, mamy e, tak zwane tulipany, e, takie Rembrandty, nazywane pełne. One są też mało trwałe. Naj, najbardziej chyba trwalszym z tych odmian wszystkich, które są w sprzedaży, to są właśnie żółte tulipany z odmiany Strong Gold, e, tak się nazywają, że są strong. E, sama nazwa mówi, są bardzo mocne. One potrafią po prostu jeszcze urosnąć tam gdzieś z dziesięć Centymetrów powyżej. Ten pąk jeszcze się robi duży, ładny, taki e, wykształcony. One czasami, e, jak, jak dobrze je pielęgnujemy, wymieniamy wodę i dolewamy, to jeszcze lekko przysychają, robią się takie satynowe, jeszcze długo, długo stoją. Także po liściach już widać, że, że kwiat nie jest bardzo świeży, ale po pąku jeszcze właśnie e, widać, że one jeszcze mogłyby sobie stać. Także tutaj wkładamy sobie kilka tulipanów.
W tym roku też pojawiły się tulipanki w doniczkach.
Tak. Tak, mamy w doniczkach, zresztą tutaj zaraz pokażę jeszcze jedną propozycję e, tulipana, zrobiona kompozycja z tulipanów w doniczce. Myślę, że właśnie przy tych kompozycjach nie trzeba dużo tych kwiatów, także to nie jest też jakaś bardzo droga impreza, jeśli chodzi o zrobienie sobie e, takich, takiego wazonika, bo wystarczy dosłownie z pięć tulipanów. Ja tutaj mam jeszcze e, żonkile, no bo one się nam bardzo kojarzą z wiosną, więc e, żonkilki obowiązkowo na święta. I tak, muszą być.
Muszą być.
I teraz jedna tylko rada. Jak wstawiamy, mieszamy je z innymi kwiatami, to bardzo proszę wtedy nie przycinać. Najpierw wcześniej przycinamy sobie żonkile, one po prostu wydalają taki śluz. I teraz tak, żonkile wcześniej sobie przycinamy, zostawiamy je w wodzie, one ten śluz wypuszczą i wtedy jak sobie tutaj tulipany, jest, jest zasada, kwiaty zawsze na świeżo przed wstawieniem do wody przycinamy, oprócz żonkili, tego nie robimy. Także tutaj mamy tulipany umieszczone w wazonie i tutaj przodem sobie powkładamy, bo one są krótsze, powkładamy sobie po prostu partiami żonkilki. Mogą być takie jeszcze niepęknięte, one nam spokojnie y, się rozwiną, ponieważ mówię, żonkil też y, jak ciepła dostaje, są to kwiaty wiosenne, więc lubią bardziej chłodne y, warunki, ale jak weźmiemy je sobie do domu, to one spokojnie nam tu szybciutko rozkwitną. No, także tutaj mówię, żadnej filozofii, po prostu tak jak nam tutaj pasuje, wkładamy. Może być więcej, może być mniej, one mogą być krótsze, dłuższe. Tutaj naprawdę nie potrzeba nam jakichś specjalnych umiejętności, żeby taką kompozycję zrobić.
Proszę Pani, co młode kompozycje jakieś Państwo sobie wybierzecie.
O, i praktycznie mamy gotowe. Jak jeszcze mamy takie jajka, możemy pomiędzy te gałązki sobie pokładać jajka. Wtedy te gałęzie nam tutaj będą trzymać. O. I już taka bardzo prosta kompozycja, taki wazonik wiosenny jest przygotowany bardzo szybciutko. Także mamy tutaj dwie propozycje. Pokażę jeszcze właśnie tutaj tulipany. Też ma, można kupić w kwiaciarni w tej chwili już tulipany w doniczkach. Też mówię, mech jest bardzo dobrą bazą, bo przez to szkło bardzo ładnie on się prezentuje. Tutaj mamy wyjęte z doniczki cebulki tulipanków też powkładane troszkę, będą nam stabilizować te patyczki. I tutaj trzy jajeczka i już taka kompozycja też może nam cieszyć oko na stole wielkanocnym. Także z mojej strony to są takie propozycje. Widzę, że koleżanka już tutaj skończyła.
Ja już tutaj
Powolutku stworzyłam swój wianek.
Dobrze.
Chciałabym pokazać, jak on wygląda.
I tutaj zrobimy miejsce. Tak, odsuniemy.
I to tak jak mówiłyśmy, to jest taka typowa forma linearna, czyli że mamy proste linie, tak? Myślę, że taki wianek do nowoczesnego wnętrza jak najbardziej będzie pasował, ale do takich rustykalnych stylów też chyba nie będzie nam się gryzł.
Też, tak, bo kwiaty mamy wiosenne, one praktycznie pasują tutaj do...
Dokładnie. Tutaj, jeżeli byśmy chcieli to postawić we wnętrzu takim bardziej nowoczesnym, możemy jeszcze sobie do tego dołożyć, tutaj przygotowałam dla Państwa taką zwykłą tubę ze świeczuszką. Tutaj mam akurat białą. I tą tubę jak najbardziej możemy sobie umieścić we wnętrzu. Jak odpalimy ogień, zwłaszcza wieczorem będzie to fajnie wyglądało.
Będzie ładnie wyglądać.
Będzie pięknie to jeszcze odbijało wszystkie te kolorki, y, które tutaj mamy.
Tak, i będzie nam tutaj ładnie cieniować się.
I tak jak mówię, taka feria barw, jak najbardziej wiosenna, sympatyczna, kolorowa, też może być na Wielkanoc alternatywą dla żółci i zieleni.
Tak, nasza rada właśnie, obserwować to, co w sklepach, to, co jest w sklepach odzieżowych, czyli to, co na wybiegach, na pokazach mody, to samo, proszę Państwa, te kolory zawsze obowiązują też również we florystyce. Także jak ktoś będzie tego pilnował, to zawsze będzie miał piękne i modne bukiety i będzie się znał na kolorach i na zawsze panujących barwach na dany rok.
To z naszej strony wszystko. Zapraszamy Państwa do naszej kwiaciarni. Polecamy samemu próbować, kombinować, bo zawsze to, co zrobimy sami, najbardziej nas cieszy. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
Dziękujemy.